Excuse me? Excuse me? Także tak, zrobiliśmy wszystko, co się dało ostatnio. Wszystko tutaj zrobione. Gra jest prześnięta na sto procent. Ale mamy tryb hardcore. Tak zwana szósta noc. Tu jest piąta, ale to jest jako tryb szóstej nocy. I tak, że tego. F NAF jeden, FNAF dwa, FNAF trójka będzie do przejścia, co będzie tragiczne. Przejdziemy sobie na początku mroczne pokoje, bo to jest <laughs> chyba w miarę luźne. O, albo możemy serwis wentylacji, jedno z tych dwóch przejdziemy i nie wiem, o co chodzi z nocnymi strachami. Czy muszę wszystko przejść najpierw? Żeby to mi się odblokowało? Czy muszę wszystkie kasety znaleźć? Czy wszystkie monety? Nie wiem. Dowiemy się kiedyś. No, także na początku sobie zaj... Nie wiem, pójdziemy... Pójdziemy w serwis wentylacji najprawdopodobniej, ale to za chwilę. U! Muzyka? Okej, muzyka zdechła. Witam wszystkich. Dzień dobry, dzień dobry odcinek, witamy. Hello, hello. I lecimy, serwis wentylacji, bez zbędnego pierdo pierdo więcej. <laughs> Mangle idzie mi skopać dupkę. To tak, serwis wentylacji, wentylacji Mangle. Chwytaj i puszczaj R dwa, wciskaj przycisk, tak, tak, przeprowadź naprawy. Jeżeli to będą dokładnie takie same naprawy jak poprzednie, to easy. To easy. Się wystraszyłem. Dobra, muszę zmaleć. O, o mam, kasetę mam. No i mam kasetę, łatwa gra. E, wait, wait, wait. What, what? Huh? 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 Halo? Excuse me? Excuse me? Okej, ja nie zrozumiałem się chyba. <laughs> Czemu to jest tak ciemno? Gdzie ja jestem? Dokładnie się pytam. Co się stało? To tak... E? Eee? Dobra, metodą prób i błędów. To nie będzie łatwe, skoro to wszystko naraz się otwiera, ale... Okej, okej, wajchę kręć. Okej, okej, ogarnąłem. Okej, fajnie, fajnie. Siema. O. E, bo ich jest kilku. Spadaj. Okej, to tak to działa. Dobra. Niebieski jest ostatni. Zielony, niebieski, okej, spadaj. Okej, już ogarniam. Czerwony, zielony, niebieski, tak? Żółty, czerwony, zielony, niebieski. No, halo, halo. Do domu. Dobra, okej, ogarniam.
Ma. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Ma? To? E! Mangle! Nie denerwuj mnie. Co jeszcze? Tutaj. Idź stąd. Dobrze, że słychać ich. A i guzik, okej. Okay. Mangle! Bajko, kręć. Co jeszcze? E? Idź stąd. Wait, wait. Coś jeszcze tu było do zrobienia. O, tu. U. Idź mi stąd, synek. O. Nara. Chłopaki, nara. Uh, ale fart. Ale fart. Czemu ich jest dwóch?
A perfect seventy-two degrees.
No, to już?
Good job. See you next time.
Następnego razu? Tak, już? Okej. To było przerażające, ej. Ale łatwe, ale przerażające. Jumpscare? Nie. Uuu, ale plusu. Ale figurka, ej. To i Bonnie, ale ładnie wy... zrobiony chłopak jest. Co ty masz pod spódnicą? Ej. Ojej. Za każdym razem to samo, no. Dobra, to mamy nową kasetę, czyli jak on się pojawi następnym razem, to będzie bliżej. Bo wydaje mi się, że kasety robią, sprawiają, że jest coraz bliżej nas, także nie podoba mi się to. <laughs> Dobra, od razu sobie ustawmy tutaj Ennardzika, ale coś czuję, że to łatwe nie będzie i będzie bolesne. Dobra, let's go, let's go. Idziemy Ennard. Serwis wentylacji, wentylacji Ennard. Da, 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 da. No. Od razu dwa naraz lecimy, to było za krótkie. <sighs> O. What the f...
Welcome to Circus Baby's Entertainment and Rental.
Dobry.
It has been zero days since last incident.
Do góry nogami jestem.
Emergency ventilation repairs may be necessary to reach the boiler room on sub-basement G.
What the hell? Czemu?
We apologize for the claustrophobic accommodations of the secondary service elevator, but the comfort of the main elevator is well above your pay grade.
Okej. Aha, fajnie.
Now, let's get to work.
<laughs> Fajnie, za mało zarabiam, bym, bym miał lepszą windę. No cóż, bywa i tak. O, jak siedzonko fajnie tam. Ej, to technologia, kurwa, panie. O, zamyka się. Jest nasz... O! E, e, kurde! Była kaseta tu po jednej z tych stron, na sto procent. Tak zawsze jest. To wszystko naraz się otworzy.
Motion trigger, breaker room.
Rozdzielnia elektryczna. Okej, tutaj. What the hell? Hmm? Okej, teraz tak, musimy kabelek. O fuck, sorry. Dobra. Kabelek. Yy, ten kabelek, tutaj cyk, to jest ten drugi, okej. Ten kabelek, kurwa, tutaj się obkręca i to jest ten. Ten kabel tutaj kręci. Dobra, ten kabelek tutaj kręci pirueta i kończy tutaj i tutaj.
Well done.
Dobra, teraz tak.
Okej, jest git. Teraz lewe, tak? O, dobra, dzień dobry. O, wait, what? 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 Wait. Eee, ty, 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 tyk. Eee, ty, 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 tyk. Ty, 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 tyk, tyk.
Well done.
Nara! Idź stąd, Springtrap! What the hell, mate? Jakieś springi się do góry nogami do, do mnie chodzi. No w sensie ja jestem do góry nogami, ale nie wiem, co chodzi. Okej, okej, dzień dobry. Okej, Enardzik, tutaj kółeczko, tutaj cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Okej, dzień dobry. E, kolejne to jest tutaj. Ja pierdzielę, nic nie widzę. E, kurde, ten kabel jest głupi jakiś. Ej, ten kabel nie działa. Ja nic nie widzę. Ej, no on zakryty jest, what the fuck? Dobra, obstawmy, że to jest ten. Cyk, okej, easy, gra dla dzieci. Przyfarciłem strasznie. Tego już w ogóle nie widzę. Siema, idź stąd. Eee, to nie ten. Czy to musi być ten drugi? Tutaj cyk, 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 cyk. Nie no co jest? Ja nie widzę tych kabli. Ennard, uspokój się. Mam pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Albo zginę, albo przeżyję. Nie chcę ryzykować. Dobra, wiesz co? Mam pomysł. Okej, dobra, wiem. Ten i ten. Bo spojrzałem siebie, sobie na tego, ten prowadził do tego.
Well done.
Okej, łatwo. Zapomniałem o tym. Mogę już się wydupcyć. Jak się wystraszyłem. Manolorcy normalnie, no. Uuu. Jesus. Się wystrajchnąłem. Co, co, co? Kaseta? Halo? O, znowu dziurę widzę. Okej, dzień dobry, kaseta jakaś. O, pluszak. Czy tam on miał kasetę? Fuck! Ja nie wiem. Będę musiał kiedyś obczaić. Gdzieś to kaseta. Myślałem, że on ma kasetę też, nie? Okej, nie. Kaseta jakaś, coś, nie? Tu, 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 tu. What the fuck is this, mate? O kurwa.
Motion trigger.
O.
Secondary service elevator ventilation shaft.
Monetka. Okej. Wow! Balloon boy! Wait, what? Wait, wait. Aha, bo do góry nogami jestem, tak. Po pierwsze... O Jezu, to jak to się robi? Tutaj, tak? Okej. O, tu jest. Okej. What the hell? Co to, to za duże gówno tam chodzi? Dobra, dzień dobry, halo? E, tutaj, okej, siema. E, tutaj, tak? Chyba tak. E, głupi jestem, okej, dobra.
Halo? Czy wy wszyscy mnie... O, siema. Idź stąd. Czekaj, bo to ja dobrze robię, tutaj niedobrze robię. Już sam nie wiem. A, to w ten sposób, okej. Siema, siema, no widzę cię, stary, spokojnie. E, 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 co? Wait, what? Dobra, daj mi tego bydlaka śmierdziela. Tutaj proszę. Nie, najpierw to małe. Tutaj. I tutaj. Nie tutaj. W tej kolejności. O, dobra, easy.
Well done.
Uh, uh. Halo? Idziemy? Jedziemy, jedymy, jedymy. O, się cykam. O, to już baby to było. O, ale to jest obsrane, Chica. Co się tam zamykasz? O. Wow! No kurde, gdzieś kaseta jest, ja ją przegapię. sto pięćdziesiąt. Halo? Okej. O, fajnie. Straszą mnie dźwiękiem i dlatego przegrywam. Jeny, he. Was z-, nie jest za dużo tutaj. Halo? Halo? O! Fuck. Tu, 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 tum, tum, tu, tu, tum. Dobra, czy ja mogę go już spalić?
Motion trigger, boiler room.
Kotłownia. Jep. Kotłownia. W kotłowni się paliło ludzi. A, najpierw musiałem to ułożyć. Alright, ja nie pamiętam, gdzie to szło. Czekaj, to musi iść tu i tu, tak? W ten sposób na pewno musi iść. I trójka. Razy dwa. Nie, trzy.
Well done.
Dobra, łatwo. Zamykaj, zamykaj, panie, zamykaj, bo musimy spalić tutaj pe- pewnego Ennarda. Cykam się, cykam. Cykam się, cykam. Ciś, ciś. Dobra, konnichiwa. Um, manima na mama. Nie mam pojęcia, jak to ma działać. To musi zostać tak, jak jest chyba. Więc ruszmy w ten sposób na razie. Okej, to nie zadziała w ten sposób, więc ruszmy jeszcze raz. Tak też nie zadziała chyba. O, i tak będzie idealnie.
Well done.
Nic nie musiałem robić, tylko cztery razy kliknąć, trzy razy kliknąć. Tak. Łatwo, panie, łatwo. Palimy goście, dawajcie. Dawajcie mi go, ja go palę. Ja go palę. Ah, with my hands I will burn you. I will burn you down. Bam. Die, bitch. Die. <laughs> Giń, giń, stupid Ennard. O, to on tam jest. I się patrzy na mnie. Dobry. A tam węcik się otworzy. O. Cześć.
Well done.
Nara.
Perfect seventy-two degrees.
<laughs> dwadzieścia dwa stopnie, no.
See you next time.
Na pewno.
Wow. Okej, no teraz się wystraszyłem troszkę. Nóżki mi troszkę odpadły. O fuck, jak się wystrachnąłem. O, i dostaliśmy ostatnie pićko Exotic Beverage. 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 Jej, let's eat! Zjedliśmy wszystko, co się dało. Dobra, już mogę wstać. O Jezu.